Czy tego typu rysy da się usunąć przy pomocy polerki? Zaraz zobaczycie. Moim zdaniem się da.
A few moments later.
Jak widzimy, nie wiem, czy to widzicie, ale tu zostały jeszcze takie małe ryski, w których widać tak jakby ślady przetarcia i można to usunąć jeszcze papierem 2000, jeszcze raz spolerować i nie powinno tego być. Co zaraz uczynimy, zobaczycie. Papier 2000 na kostce, żeby równo było. Nie wiem, czy to widzicie, ale widać tu taki obrys, który tak samo był widoczny na lakierze po spolerowaniu. Dlatego spróbujemy go usunąć. 95% zostało usunięte. Tak naprawdę tylko w tym miejscu są widoczne, nie wiem, czy to widać w ogóle na nagraniu, ale tu są takie głębsze rysy, które teoretycznie też można by było papierem usunąć, ale nie chce mi się tak głęboko tutaj matowić. Chodziło głównie o to, żeby pokazać Wam, że rysy można usunąć polerką, aczkolwiek to muszą być rysy na lakierze. Bo jeżeli są to rysy do podkładu albo do blachy, no to niestety polerka nie pomoże, ani magiczny mazak też.
Także to tyle. Taki krótki odcinek. A, no i chciałem wam jeszcze powiedzieć, że nie kończcie takiej polerki na paście mocno ściernej, dlatego że po niej zwykle są hologramy. Przydałoby się to jeszcze spolerować jakąś wykończeniową na miękkiej gąbce. No i wtedy powinno być ok. Dzięki.